Hej! Kurczę, jest ciepło, mam wolne. W sumie lajcikowo spędzam dzień, bo jadę właśnie, no nie lajcikowo, jadę na zakupy przedświąteczne. Ale wiecie co, chcę się żyć, pewnie przez to słońce i przez to, że robi się ciepło, a jutro ma być podobno nawet dwadzieścia stopni. Korzystając z tego, że mam wolne i nie jadę w trasę, zapraszam Was na po prostu luźny, <laughs> chilloutowy vlog pod tytułem Przygotowania do świąt? Ogólnie chciałam tylko apelować, żebyście uważali na siebie w drodze, ponieważ ja tylko tak siedząc sobie w domu, w domowym zaciszu czytam co chwilę o nowych wypadkach, nowych nie tylko w kraju, ale też za granicą. Jest jakaś masakra. Wydaje mi się, że ludziom już po prostu też odbija to takie, ten taki pośpiech i to się bardzo źle przekłada. To się bardzo źle przekłada na nasz styl jazdy i na nasze zachowanie na drodze. A jadę sobie jeszcze do sklepu po coś. Jadę sobie. Środa. Ten dzień okazał się wielką misją, bo okazało się, że jest dosyć duży problem z kupnem koszyka na święconkę. Także byłam już w dwóch sklepach. Byłam w Action i byłam jeszcze w takim specjalnym sklepie, dla, do, gdzie są artykuły na przykład do kwiaciarni i tych koszyków jest masa, ale koszyki były za małe, takie typowe do bukietów kwiatowych, gdzie wiadomo, że no, te koszyki się różnią. I były same małe. Także może ze dwa jajka bym zmieściła i to wszystko. Zapytałam się nawet na Facebooku, gdzie kupię koszyk. Jezus, taka trywialna sprawa i okazało się, że sprawia sporo kłopotów. Gdzie kupię koszyk do święconki? Dostałam masę odpowiedzi i właśnie jadę sprawdzić Carrefour. W Carrefourze mamy taką niby galerię właśnie, to jest Carrefour, a obok jest jeszcze Pepco, jest jeszcze Teddy, także mam nadzieję, że znajdę tam. Wiktor, znajdziemy tam?
Chyba tak.
Oby, bo już zjeździłam pół miasta, a są korki jak nie wiem. No pół miasta zjeździliśmy przecież! I okazuje się, moi drodzy, że nie kupiłam koszyka. Za to dowiedziałam się wielu ciekawych rzeczy na temat wikliny. Na przykład okazuje się, że z roku na rok problem z wikliną, wikliną i z koszyczkami wiklinowymi, co za tym idzie pewnie z takimi wianuszkami, jak mam za sobą, będzie coraz większy, bo okazuje się, że na przykład ludzie, którzy wykonywali koszyki wiklinowe i wszystko, co z wikliny w ogóle jest, po prostu odchodzą z tego świata i nie przekazują tej roboty dalej, bo młodzi nie chcą się parać tego typu robotą. Także to jest chyba takie następstwo, tak samo jak jest z szewcami yy, lub z innymi właśnie zawodami, które giną śmiercią naturalną. Po prostu nie przychodzą one z dziada para, pradziada na, na wnuki, ponieważ wnuki nie chcą się tym zwyczajnie zajmować, nie? Yy, także jeżeli... <laughs> Aha, no i co? No, no tak naprawdę w sklepach zostały tylko albo mega małe, albo mega wielkie, albo z kolei takie, wiecie, lekkie, gdzie, gdzie po prostu no... Bałabym się cokolwiek do tego koszyczka włożyć, bo bym stwierdziła, że to zaraz runie na ziemię. Albo po prostu tych koszyczków nie było w ogóle. Także mamy dzisiaj trzynastego kwietnia, jest środa i nie ma już koszyczków w sklepach. I byłam w pięciu i mi się znudziło. I nie wiem, co zrobię. Zadałam pytanie nawet na Facebooku, gdzie znajdę koszyczki. Posypała się masa odpowiedzi i w żadnych z tych sklepów tych koszyczków nie było. Więc zadałam drugie pytanie. Kto mi pożyczy <laughs> koszyczek? Pożyczysz mi koszyczek?
Albo pójdę po prostu, nie wiem, może z takim koszyczkiem na zakupy. Czy ważny jest koszyczek? Czy ważna, ważniejsza jest zawartość? Także te, tego typu ciekawostki, słuchajcie, jeżeli ktoś z Was szuka y, jakiegoś y, pomysłu na biznes, to proszę bardzo, ja Wam tutaj sprzedaję, możecie zająć się robieniem koszyczków wiklinowych. Aha, i co jeszcze najważniejsze? Podobno wikliny nawet nie warto ściągać z Chin, bo jest za lekka i transport się po prostu nie opłaca. Także mamy, moi drodzy, kryzys wiklinowy. Ogólnie nie znalazłam koszyczka. <laughs> Właśnie wydałam trzy i pół stówy na zakupach w markecie. Na, nie wiem, czy do świąt w ogóle to wszystko się y, y, utrzyma w lodówce. I ogólnie mam... Tak, bach! I ogólnie mam gdzieś. Właśnie sobie <laughs> siedzę na placu zabaw. Mam gdzieś wszystko. Polecam każdemu takie, o, takie, takie chillowanie i takie, takie nic, po prostu nie robienie. Co?
Chodź.
Daj tam mi spokój! Nie ma mnie <laughs> dzisiaj. Nie! Jezus! Dobra, ja już nie chcę chillować. Wiktor, zaraz mi telefon wypadnie. Niedobrze mi.
Ej, Kasia, wiesz, że mi też nie było dobrze?
O!
Ja na tym czymś siedziałem dziesięć minut.
Nie polecam. O Jezus, ja siedziałam dwie sekundy. O, nie, ja, ja sobie posiedzę.
Ja dziesięć...
Mój syn mówi, że mam zjechać. I ja tak się myślę, co, co ja nie zjadę? No? No już jadę. Uwaga. Trochę słabo z tym miejscem. Człowiek się odzwyczaił od tego. Wow, ej, wow, zobaczcie, oprócz placu zabaw jest tutaj siłownia. Dopiero zwiedzam moją dzielnię. Nie jestem w ogóle obczajona, co gdzie jest i tak właśnie teraz próbuję obczaić. I jest siłownia, proszę bardzo, w terenie. Idę podciągać się na drążkach. Ha! Będę podciągać nogi. Kurczę, trochę niewygodnie. No? No?
Ja tutaj, Alek, idę.
Jezu, jak ciężko.
Tutaj idę. Nie dosięgnę.
Bąk!
No?
Nie widziałam.
Ja tu widziałem. Dlatego mówię, Kasia, bąk. Co ty żeś?
To jest w ogóle możliwe. Co jest grane? Ja to też robię. I poszło tutaj na... Ej, dobre to.
Tylko nie za mocno. Za mocno.
Ups!
Kasia, położysz gdzieś tam?
Gdzie mam położyć?
Jezus Maria.
Okej.
Kolejne ćwiczenie wam teraz pokażę. Wyciąg górny.
A Aleks też ma ćwiczenia.
I raz, i dwa, i raz, i dwa, i raz, i dwa, i raz, i dwa. Za lekkie to jest, nie ma praktycznie żadnego oporu. Wyciskanie siedząc.
Mama.
Jedną ręką. Nazywa aktywne spędzanie czasów i trening w terenie. No dobra, słuchajcie. Ja was jeszcze y, odwiedzę, bo chciałam ogólnie się z wami pogadać i zapraszałam was przecież na kawę, nie? Także zaproszenie jest cały czas aktualne. A ja sobie idę jeszcze trochę z dzieciakami powariować. Trzymajcie się. Tak to jest, że się wchodzi na huśtawkę dla dzieci, nie? <laughs> Podsypię ci piaseczek.